Uwaga! Fałszywe linki do płatności.
Popularne portale zakupowe to miejsca oszczędzające nasz czas i pieniądze. Zazwyczaj są bezpieczne, ale swoją przestrzeń znaleźli tam także niestety oszuści. Mają dopracowane schematy działania i narzędzia oszustwa, na przykład podrobione strony bankowości lub pośredników płatności.
Oszuści niekiedy sami wystawiają na sprzedaż na przykład rzecz za dziwnie małą kwotę. Tym sposobem zarzucają wędkę.
Szukając produktu, mamy możliwość porównywania cen tego produktu. Jeżeli ta cena faktycznie odbiega bardzo od średniej ceny tego produktu oferowanego w innych sklepach internetowych, to już powinno nam wskazywać, że możemy się spodziewać problemów w przypadku dokonania zakupu, czy też podania danych dostępu do bankowości elektronicznej, czy danych karty właśnie na tej stronie internetowej.
Policjanci zajmujący się cyberbezpieczeństwem, czyli monitorujący sieć internetową, wyłapujący właśnie oszustów, wielokrotnie natrafiają na strony, które łudząco przypominają strony internetowe znanych sklepów internetowych lub firm zajmujących się sprzedażą. Proszą nas o nasze dane, które pozwalają mieć dostęp do naszego konta. Tu powinniśmy już od razu zareagować.
Również jeżeli jesteś sprzedającym, można cię oszukać. Kupujący informuje cię, że opłacił przesyłkę i przesyła link, za pomocą którego będziesz mógł odebrać środki. Klikasz w link i wchodzisz na fałszywą stronę. Jesteś proszony o podanie danych osobowych, danych dostępowych do banku i lub danych karty płatniczej. Jesteś przekonany, że musisz podać dane, aby odebrać pieniądze od kupującego. Zatwierdzasz przelew hasłem SMS, bo myślisz, że zatwierdzasz uznanie na swoim rachunku, czyli zapłatę za sprzedaną rzecz. Tak naprawdę jednak następuje obciążenie twojego rachunku.
Niestety, złodzieje są coraz sprytniejsi i wykorzystują nas do tego, abyśmy po prostu w sposób bardzo prosty i szybki podali im dane dostępowe do swojego rachunku.
Pozostaje im jeszcze poznanie kodu do autoryzacji transakcji. Faktycznie otrzymujesz od banku SMS-a, tak jak przy prawidłowo przeprowadzonej transakcji. Sprawdź go, przeczytaj. Dotyczy on zupełnie innej operacji lub nie zgadzają się parametry, np. kwota przelewu. Jeśli wpiszesz ten kod na fałszywej stronie, to złodzieje natychmiast go użyją i w ten sposób autoryzują swoją operację, np. przelew Twoich pieniędzy czy użycie Twojej karty płatniczej.
W ten sposób cyberprzestępcy pozyskują wszystkie informacje potrzebne do przeprowadzenia transakcji. Login, hasło i kod do autoryzacji. Gdy je mają, mogą zarządzać finansami ofiary i ją okraść.
Ostatnią szansą odzyskania pieniędzy klienta jest wówczas odwołanie się do banku.
Dzień dobry. Z mojego konta zniknęły wszystkie środki.
Klient banku ma możliwość złożenia reklamacji w przypadku nieautoryzowanej transakcji płatniczej, czyli takiej, na którą nie wyraził zgody w sposób określony w umowie z bankiem. Ma na to 13 miesięcy od obciążenia konta. Jeżeli bank otrzyma w terminie zgłoszenie nieautoryzowanej transakcji, ma obowiązek zwrócić środki i to już w następnym dniu roboczym. Jedynym wyjątkiem jest sytuacja, kiedy bank ma uzasadnione i udokumentowane podstawy podejrzewać, że transakcja była wynikiem oszustwa ze strony klienta.
Pamiętaj o zasadach bezpiecznych zakupów. Nigdy nie loguj się do banku lub stron integratora płatności z linków wysłanych w mailach, SMS-ach lub na portalach społecznościowych. Zawsze wpisuj adres strony bankowej ręcznie. Zapoznaj się z warunkami sprzedaży obowiązującymi na danej platformie sprzedażowej i zgłaszaj każde odstępstwo, które napotkasz podczas sprzedaży lub zakupów. Uważnie czytaj wszystkie wiadomości SMS przesłane z banku lub komunikaty autoryzacyjne w aplikacji mobilnej. Jeśli nie zlecałeś żadnego przelewu, nie dodawałeś zaufanego odbiorcy lub dane z przelewu są niezgodne, nie wpisuj na stronie kodu z SMS-a autoryzacyjnego. Nie zatwierdzaj operacji w mobilnej autoryzacji. Przed zakupem sprawdź opinię na temat sklepu internetowego i sprzedawcy.